Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Jessica z tej strony. Dzisiaj opowiem Wam, w jaki sposób Amerykanie poradzili sobie z problemami przy robieniu prezentów, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. W dzisiejszym filmiku mowa oczywiście o registry, czyli zakładaniu rejestracji w wybranym przez siebie sklepie. Są takie dwie główne okoliczności, na które robi się właśnie taką listę życzeń i jest to albo ślub, albo narodziny maluszka, dzidziusia. I właśnie w naszym przypadku, ponieważ spodziewamy się dziecka, założyliśmy sobie rejestrację w sklepie Target i po prostu w sklepie Target zrobiliśmy całą listę życzeń, co byśmy chcieli mieć dla maluszka. Wprawdzie ja do mojej rejestracji dodawałam same rzeczy, które uważam, że są nam niezbędne. Starałam się, żeby większość była w przedziale takiej pięć, dziesięć, piętnaście dolarów, że jeżeli ktoś chce nam zrobić e, jakiś drobny podarunek, to nie musi się na tym bardzo wykosztować, ale też dodałam kilka bardziej konkretnych wydatków, ponieważ o czym wiele osób nie wie, zakładając taką rejestrację dostajemy kupony. I w naszym przypadku kupon wynosi piętnaście procent. Możemy go wykorzystać dwa razy, raz kupując rzeczy online, a za drugim razem kupując rzeczy w sklepie, więc tutaj nie ma znaczenia, czy najpierw pójdziemy do sklepu, czy najpierw pójdziemy na stronę internetową, ale mamy okno czasu, w którym ten kupon możemy wykorzystać. I to jest kilka tygodni przed datą narodzin naszej córeczki i około sześć miesięcy po tym, jak ona już się pojawi na tym świecie. Więc na pewno możemy spędzić dużo czasu, żeby przemyśleć, zobaczyć, co nam się przyda, co nam się niekoniecznie przyda, ale żeby właśnie być w stanie użyć taki kupon na piętnaście procent, to musimy dodać każdą z tych rzeczy do listy życzeń i wtedy właśnie możemy ten kupon wykorzystać. Oprócz tego, że robimy sobie listę życzeń i nasi znajomi, rodzina mogą nas odnaleźć właśnie na stronie tego sklepu, gdzie chcemy, żeby nam robili prezenty, to możemy im jeszcze wysłać linka. I ja się na początku z tym czułam bardzo niezręcznie, ale na szczęście nawet dzisiaj właśnie <laughs> też byłam na baby shower, drive-thru baby shower, czyli tylko przejechaliśmy autem, zostawiliśmy prezent dla maluszka i odjechaliśmy i zobaczyłam, że ta mama, która się spodziewa synka w niedalekiej przyszłości, nie miała żadnych wyrzutów sumienia, wysłała linki do wszystkich, przypominała, że ten baby shower się dzisiaj odbędzie, że jeżeli ktoś ma ochotę coś przesłać dla maluszka, a nie ma możliwości przyjechać tutaj na miejsce, to ona po prostu też bardzo chętnie przyjmie wszelkie rzeczy przesłane pocztą. Więc tutaj to jest normalne, nikt się nie dziwi, że na przykład przy rozmowie padnie taka informacja, że hej, to ja Ci podeślę linka. I właśnie w ten sposób Amerykanie poradzili sobie z sprawą niechcianych, nieprzemyślanych i nietrafionych prezentów, ponieważ no po prostu zwyczajnie ja i Russell sami mogliśmy wszystko wybrać do tej listy w takich ilościach, jakich chcemy, dodać notatki, jeżeli coś dla nas jest ważniejsze, mniej ważne i nasi znajomi czy przyjaciele mogą sobie wejść na stronę internetową, zobaczyć, co jest nam potrzebne, co niekoniecznie. Część z nich właśnie mieszka tutaj na miejscu, część wysyła nam prezenty, co też jest bardzo fajne. Wystarczy, że podamy nasz adres na stronie internetowej sklepu, w którym zrobiliśmy rejestrację, a już sklep wysyła paczkę do nas. Nie musimy podawać adresu wszystkim naszym znajomym, ponieważ wiadomo, my się często przeprowadzamy, <laughs> ciężko jest utrzymać wszystkie adresy na bieżąco. Zawsze jak coś wysyłam, to się upewniam z dziewczynami, czy na pewno jeszcze mieszkamy w tym samym domu, ponieważ wiadomo, rodziny militarne się bardzo często przenoszą, więc to jest naprawdę duża, duża wygoda. Oprócz tego, że dostałam od mojego sklepu kupon na piętnaście procent, to również dostałam torbę z prezentami. I ja już trochę tą torbę, szczerze mówiąc, przerobiłam, zobaczyłam, wyrzuciłam papierki, żeby Wam na szybko pokazać, żeby to już nic nie szeleściło. Pierwsza największa rzecz, którą mamy w tej torbie, to mata do przewijania maluszka. I bardzo fajnie, ponieważ ja do mojej listy życzeń dodałam taką podobną matę, tylko że szarą, więc kolor mi to naprawdę nie robi znaczenia, ale wielkościowo jest dokładnie taka sama.
Więc jestem gotowa, żeby przewijać malucha w każdych okolicznościach. Oprócz tego w tej macie, jako w kopercie, było zawinięte kilka dodatkowych prezentów. Przede wszystkim były to chusteczki dla niemowlaka, to jest dosłownie sześć sztuk na przetestowanie, ale fajne, bo bezzapachowe. Kod na dołączenie do klubu Pampers. My już dołączyliśmy do klubu Pampers. Pytacie się, czy chcę może mm, korzystać z pampersów wielorazowego użytku. Myślę nad tym, ale na początek sobie nie chcę dokładać stresu, więc poprosiłam, żeby znajomi mi kupili pampersy. Już mam w rozmiarze zero, jeden i dwa. Także potem zobaczymy, może się skuszę, ale jestem pierwszy raz mamą i jest tyle nowych rzeczy, że na początku nie chcę się dodatkowo stresować. Tutaj jeszcze mamy próbkę, oj, gdzieś wypadła, elektrolitów, więc też można dołączyć do klubu. Jest wszystko opisane, jak dostać więcej kuponów. Kupony ogólnie są bardzo modne w Stanach, można zaoszczędzić, więc to jest na pewno taki dodatek o smaku truskawkowym. Ja takie rzeczy rzadko piję, ale w sumie może akurat po porodzie faktycznie będę, nie wiem, zmęczona, odwodniona i mi się to przyda. Z tego co wiem, to też jest dla dzieci, chociaż wiem, że w Polsce jest bardzo, bardzo takie podejście restrykcyjne, że do szóstego miesiąca tylko mleko najlepiej mamy lub ewentualnie modyfikowane i nic poza tym, a już na pewno nie żaden cukier, więc no nie wiem. Ja nie planuję dawać maluszkowi, ale może mi się przyda. Zresztą ja takich rzeczy raczej chyba też nie lubię. E, I dostałam też jednego pampersa z firmy Pampers, nawet nie wiem, jaki to jest rozmiar. No, wygląda na taki na pewno większy. Oprócz tego kupony i tutaj jest na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt centów na tabletki do zmywarki. pięćdziesiąt centów to nie fortuna, ale skoro i tak kupuję te y, tabletki akurat, o których tu mowa, to można zawsze skorzystać. <laughs> Następnie mam torbę, a w torbie więcej reklamówek. <laughs> To są specjalne pudełeczka do przechowywania mleka. Możemy tutaj opisać je datą. Sterylne, nigdy nie otworzone, zabezpieczone i tutaj są jeszcze wkładki laktacyjne. Myślę, że fajnie, że takie dwie przydadzą się na przykład, nie wiem, zawsze do torebki czy coś takiego. Jeszcze jedna paczka chusteczek, tym razem z Honest i one są bardzo fajne, ponieważ w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są z wody, więc po prostu namoczone z wodzie i hipoalergiczne, plant-based, czyli wegańskie. Po prostu fajny, myślę, że delikatny produkt dla, dla maluszka. Coś, z czego ja się najbardziej ucieszyłam, są to dwie butelki. Jedna z doktora Browna i druga z Mom. Obie są fajne, ponieważ mają ten system antykolkowy. Ta ma jeszcze dodatkowo w sobie smoczek.
Także taki dla maluszka. To nam jakoś pomaga, że dziecko nie ma e, kolek. Przecież nie wiem, jakaś taka skomplikowana ta butelka, dużo czyszczenia. <laughs> Także otwiera się od dołu i od góry. Myślę, że takie produkty są fajne, bo z tego co słyszałam, gdzieś wyczytałam, e, obejrzałam na YouTubie, często dzieci nie lubią jednego rodzaju butelki. Ja planuję, w sumie nie mam wobec siebie żadnych oczekiwań, ani czy będę karmić piersią, ani czy będę karmić formułą. Jak nam pójdzie, tak nam pójdzie, zero oczekiwań, ale jeżeli mimo wszystko zdecyduję się ją karmić własnym mlekiem, to na pewno nie chcę być zawsze uwięziona w domu. Uważam, że fajnie, jeżeli mała by umiała jeść z butelki, chociażby, nie wiem, żebym sobie wyszła gdzieś, wyskoczyła sama, a żeby mała została z tatą, to też zdrowo e, dla tatusia budować relacje. Dziecko nie musi być zawsze z mamą. Mogłabym na przykład pójść do fryzjera czy na paznokcie. I kolejna fajna rzecz, naprawdę porządna, są to śpioszki, body, jakkolwiek by tego nie nazwać, na trzy miesiące i fajne, mięciutkie, z bawełny, zwykłe, proste, białe, ale e, dość wąskie, z tego co widzę, więc spoko. I jeszcze kilka próbek produktów Aquaphor, Boogie Wipes, Gentle Nose Wipes, e, tutaj jeszcze jest kupon z tyłu i Aveeno Baby. Dostałam też Johnson's and Johnson's taki szampon, mieszanka szampon i mydło, ale z tego akurat nie będę korzystać, bo nie chcę takiej chemii dawać na maluszka. Wybrałam sobie takie produkty o zdecydowanie lepszym składzie, więc za bardzo nie chcę takich rzeczy na nim testować. I to jest tak naprawdę wszystko, chociaż uważam, że i tak rewelacja, bo tyle darmowych produktów. No i właśnie, tak jak mówię, te butelki, których już nie trzeba kupować pełnowymiarowych, a nie wiadomo, czy się przyjmą przez maluszka. Także z tego jestem naprawdę bardzo zadowolona. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało zostawcie je pod tym filmikiem. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie dać kciuku w górę. My widzimy się już w środę. Do zobaczenia. Pa, pa!